Hej wszystkim, z tej strony Attaccama. Na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i wybaczcie, że przesunęłam mikrofon, ale zapomniałam, że mam go za daleko. Cóż my takiego ciekawego będziemy dzisiaj robić na tym koncie? Otóż mamy tutaj zadania u Zgredka, u niejakiego, jak on się nazywa? Czekajcie, zaraz będziemy wiedzieć, tylko podejdziemy trochę bliżej. Kruszek. Kruszek ma zadanka, które zaczyna się tutaj, a kończy się chyba w Moorland albo w jakichś tam innych miejscach. Ostatnia jorwicka pogoda jest bardzo dziwna i wygląda na to, że się pogarsza. Lepiej sprawdź, czy ktoś nie potrzebuje twojej pomocy. Na Jorwiku szaleje niespotykana burza śnieżna. Sprawdź, co się dzieje. Ponoć wiatr zaczął przybierać na sile w Moorland. Okej, czyli jedziemy teraz szybciutko do Moorland, żeby zobaczyć, co tam się ciekawego dzieje. Mam nadzieję, że będzie to fajnie wyglądało, że te efekty właśnie tej burzy śnieżnej będą jak najbardziej fajnie widoczne, bo ja widziałam to tylko tak kątem oka, ale tak wiecie, żeby grać to nie. Dobra, gdzie my tu mamy coś do zrobienia? Okej. Gdzieś na wzgórzu Nilmera. No to jedźmy na to wzgórze Nilmera, ale pozwólcie, że pojadę sobie pieszo, ponieważ efekty dźwiękowe... O, faktycznie tam się coś dzieje. Wow! Że po prostu te efekty dźwiękowe i... O, wow! O kurcze! Tu nic nie widać. W ogóle koń jest wolniejszy. Nie, mi się wydawało, że koń jest wolniejszy, ale jak? Wow! Ale hit! W ogóle jak ten śnieg pada, jak to mega wygląda. Oho. Mamy burzę śnieżną. Czekajcie, mamy burzę śnieżną. Co robi Ata? Zdjęcie! <laughs> Wow, no jak żeby inaczej. Ale po prostu muszę, to jest przepiękne. Naprawdę mi się mega podoba. Dobra, mamy. Czy tu... O, ładnie, ładnie stoisz na koniku, ładnie. O, ale tu śniegu jest. Patrzcie, tutaj coś się stało. Rowan. Mów Lilian, dobrze widzieć przyjazną twarz w tej śnieżycy. Dzięki, że tu jesteś. Rety, ale ziąb. Było pewne, że czeka nas trochę śniegu, ale aż tyle? Każdy miał otrzymywać przygotowane zapasy, ale ta zamieć wszystko popsuła. Wszystkie zapasy wypadły mi z ciężarówki, kiedy ta wpadła w poślizg. Próbuję je odnaleźć, ale nie idzie mi najlepiej. Pomożesz mi je znaleźć? Okej, czyli mamy generalnie tutaj coś po prostu poszukać. A, tu jest, dobra, mamy jedno.
Dobrze, że to nas nie spowalnia, ale naprawdę, no nic nie widać. Ale to jest mega zrobione, jak ja się jaram tym śniegiem! <gasps> Wow! Naprawdę się nie spodziewałam, że to będzie tak mega fajnie wyglądało. Dobra, aha, tutaj, no to nie było tak źle tego znaleźć. Dobra, wracamy. Mamy wszystkie twoje zapasy, Rowan. Nie przejmuj się! Pomożemy ci! Czekaj, czekaj, bo nie mogę kliknąć. O, dobra. Masz wszystkie, ale super! Nadzieja nie umiera nawet w samym środku burzy dzięki ludziom takim jak ty. Dziękuję, naprawdę, to pomoże wszystko naprawić. Okej, czyli tu mamy zrobione. Dobra, czyli teraz co? Musimy wrócić jakby... Czekajcie, tutaj już nic nie ma. Czyli wracamy sobie na tą wioskę, tak? W ogóle tutaj jest jeszcze gdzieś chyba... Ojoj, nie, bo wiecie, czego szukam? O, tam jest, czyli może na farmie Steve'a, aczkolwiek nie wiem, bo tak jakbym... To jest też bardzo, bardzo daleko. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie to może być. Ale wygląda, jakby było... Chociaż nie, na farmie Steve'a, czekajcie. Jak tu stoimy, to będziemy teraz na wprost tego. Więc sobie spójrzmy na mapę, stoimy tu. Może być na ranczu Starshine, może być w opactwie Doyla. Dobra, najpierw oddajmy to, co mamy, a później pojedziemy zobaczyć. Chociaż to nie wygląda, jakby było jakoś strasznie daleko. <laughs> Dobra, dajcie mi sekundę, ja spróbuję to znaleźć. Nie no, Fort Pinta to nie jest. Czekajcie, na wprost, równiutko na wprost. Czyli nie, Fort Pinta nie, ale opactwo Doyla mogłoby. Dobra, ja to zrobię później. <laughs> Chodźmy oddać to zadanko. Troszkę wyczyściłam ekwipunek, żeby tam pomieścić te wszystkie rzeczy, które będziemy sobie zdobywać, ale mega ciężko się zdobywa tak wbrew pozorom te żetony świąteczne, tak, żetony. Bo myślałam, że będzie, wiecie, taki sam bug, jak był kiedyś. Aha, czyli my tutaj już nie mamy nic do oddania. Serio? A ja myślałam, że mamy. No nie. A co to jest? Te śnieżki? Czekajcie. Zimowa aktywność. Poczekajcie. O nie, nie! Ojoj. Dobra, jedziemy zobaczyć tą zimową aktywność, bo jestem ciekawa, co to jest, bo tam jeszcze mnie nie było. W ogóle ta wioska coraz ciekawsza się wydaje. Dobra, pojedziemy tu i teraz na prawo, na prawo, na prawo. Tutaj. Czekajcie, tak sobie schowam tą mapę.
Tam coś jest, ale co to jest? <laughs> Teraz już sama nie wiem, gdzie jechać. Czy tam? Czy tutaj, gdzie ta zimowa aktywność rzekomo? Nie no, o nie, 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 źle, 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 źle. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Oho, ta zimowa aktywność chyba nas... Oho, o, gwiazdka. <gasps> Nie, to trzeba podejść. Chyba dobrze jedziemy. Czekajcie, tutaj. <gasps> Czyli jesteśmy tu, gdzie się świecą te wszystkie te. Okej, cześć skrzat. Witaj, jestem Alaska Jones, słynny archeolog. Wiele lat temu moją nauczycielką była sama Oklahoma Jones. Pragnę odnaleźć zagubiony skarb. Jest w nim mnóstwo zimowych symboli, które kaprany chciałyby dać tobie i twoim krewniakom. Niestety, gdy tylko odnalazłem ten skarb, doszło do wypadku. My, kaprany, wymyśliłyśmy fajerwerki, które doprowadziły do wybuchu skarbu. Oj, co to była za eksplozja! Właśnie znalazłam trop dotyczący tego, gdzie niektóre części skarbu, gdzie są niektóre części skarbu. Okej. Znajduje się wybieg. Jeśli się nie mylę, część skarbu wylądowała w jego okolicy. Jest tylko jeden sposób, by to sprawdzić. Wybieg. <gasps> Pół mapy trzeba przejechać. Pół mapy, żeby to znaleźć. <laughs> Ale dobra. Ajaj, ale to wygląda śmiesznie. <laughs> Z tym skrzatem na nos. O, słodko. Wybaczcie, że ja tak robię zdjęcia, ale no jak można nie zrobić zdjęć? No popatrzcie, no przecież to się samo prosi. Dobra, gdzie my mamy jechać jeszcze raz? Teraz musimy tu wyjechać. Nie musimy wcale wjeżdżać do wioski, możemy ją sobie tak objechać. No i dobra. Fajnie, bo kurczę, ja myślałam, że nie mamy tutaj więcej. Ła, liski! O nie! Przejechałam liski! Dobra, czekajcie, zaraz zobaczymy. Po lodowisku. O, możemy tędy jechać w sumie, nawet na skróty będzie. Cześć, pingwinki! Jodź! Ale tu dźwięki są w ogóle, wow! Dobra, jesteśmy już blisko. Z tego co widzę, to teraz musimy skręcić na prawo. Jeszcze troszeczkę na prawo. I teraz na wprost. I powinniśmy dojechać. Dobra, dobra, jesteśmy. Gdzieś mniej więcej tutaj. Okej. <gasps> O, tu jest jakaś w ogóle stajnia. Czekaj, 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 koniu. Poczekaj. Pyp, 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 pyp.
Okej. Przeszukiwanie. Mamy skarb! Dziękuję za pomoc. Pewnego dnia odnajdę cały zaginiony skarb. Na razie jednak będę szukać wskazówek, które mnie do niego zaprowadzą. Weź ten skarb, jestem ci wdzięczna. Spotkajmy się jutro, by kontynuować. <gasps> Dziękuję! Aha, po jednym dostajemy. <gasps> Ale kicha. Patrzcie, jak ktoś tutaj ładnie sobie zrobił. O! <laughs> Mega fajnie, że jest taka stajenka tutaj obok tego wybiegu. Czy ten pies właśnie na mnie naszczekał? Tu mamy jeszcze jakieś jedno zadanko i możemy sobie szybko pojechać, zobaczyć, co tym razem. Jeloń! Wow! Cześć, Jeloń! Jaki dumny, patrzcie. Się nie odezwie nawet. <laughs> Dobra, dobrze jadę? Tak, widzicie? Czyli jednak te światełka tam mają znaczenie, a ja właśnie myślałam, że nie. Teraz czekajcie, w którą stronę? A obojętnie w sumie, którą pojedziemy, tak naprawdę. Tutaj troszkę naokoło, ale to nic, to nic, radzimy sobie. Tutaj mamy też jeszcze wyścig za te okruchy. Jeszcze ten wyścig z pingwinkami jest za okruchy. Za okruchy, no, za żetony. Mi się te okruchy cały czas, wiecie. O! Takie małe już mają rogi? <laughs> Co jest? Serio? Aha. Dobra. O matko, spokojnie. Idziemy. Go, go. Już? Czekajcie. Teraz nie. Teraz nie. No ej! Przecież ja nic nie robię. Dobra. <laughs> Aha, czyli to dostaliśmy tak po prostu od sarenki, tak? Nie można z tobą pogadać, ani z dziećmi, które są już takie... No to są te, tylko pomniejszone po prostu, <laughs> szkoda. Ale dobra, ważne, że mamy okruch duszy. Okruch duszy. Masakra, że mamy ten, że mamy, no wiecie co mamy. Co tu jest? Co tu jest ciekawego? Tu można patrzeć sobie przez lunetę. A czy to nie było czasami w tej tęczowej tej krainie? Ło, ale fajne.
Coś było, nie? Rzadkich konstelacji. A, okej, okej. Tu nam opowiadają, dobra. <laughs> No dobra, więc mamy te 30 żetonów. I tutaj już poza tym, że mamy zrobić jeszcze wyścig, chyba nic nam nie zostało. Chociaż nie wiem, co to jest te dwa wykrzykniki, więc pojedziemy sobie jeszcze tam zobaczyć. Prezenty odebrałam. Tutaj mamy wymianę. Na razie na wymianę nie jedziemy. Tu mamy konie do kupienia. I to chyba u góry jest. To u góry mi się wydaje, że to już nie jest nic takiego, wiecie, że tam... No skoro tu jest wyścig, to to jest chyba powrót w ogóle do... No i dobra, jesteśmy. Tutaj okruszka zanosi się na śnieżną burzę. Szybko zobacz, czy ktoś nie potrzebuje twojej pomocy. <gasps> Czyli co? W Moorland? Co? Jak to? Czyli jeszcze raz można... Nie rozumiem. Wybaczcie, napiję się herbatki, ale... To co tak za każdym razem, jak będziemy wchodzić i wychodzić, to możemy jechać i pomagać i dzięki temu sobie zdobywać te okruchy dusz, czy jak? Bo nie rozumiem. I gdzie to teraz? No tam, gdzie było. Dziwne, bardzo dziwne nawet bym powiedziała. Ale sprawdzimy to. Tu mamy jakąś połowę tego zaznaczoną, więc teraz nie wiem. To jest to samo. Czekajcie. Okej. O! Pomóż zasypanej osobie. O! Wow! To jest inne zadanie. Ja myślałam, że będziemy mieć to samo, a to nie, popatrzcie. Wow, dobra. O nie! Jedź, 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 jedź. <laughs> A to jak ty będziesz tak pomagać innym ludziom, to na pewno zdążymy. Tutaj jest ktoś zasypany, tak? Kto to jest? Nie, tu mamy... Co tu mamy? Czemu teraz? Czemu teraz? Dobra, gdzie jest ta zasypana osoba? No niby tu gdzieś, tak? Ale jej tu nie ma. Problem w tym, że jej tu nie ma, ale możemy sobie zawsze zrobić coś takiego na przykład. I wtedy nie będzie śniegu. O, przy okazji mamy wspomnienie Katrin. Nie wiem, to może nie z tej strony. Dobra, pojedźmy tam. Może gdzieś będziemy po prostu te osoby widzieć. Przez to, że... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Przez to, że nie mamy śniegu, będzie łatwiej. O nie, no dobra, tutaj... Okej. No idź, idź, idź. O, ale dźwięk.
Dobra, mamy tu kogoś? Już prawie. <clears throat> Udało się. Dobra, ale gdzie się udało? Gdzie ta osoba? Trochę tego nie rozumiem, ale okej. Bo nie wiem, gdzie ta osoba się znajduje teraz. Tutaj tego nie ma. Może ja mam baga <laughs> jakiegoś? No bo tu nikogo nie ma, widzicie? Chyba że tu gdzieś jest w tych krzakach, a ja nie widzę. Dobra, zejdźmy i sprawdźmy to jeszcze raz, bo poczekajcie, z tego co ja widzę, to my jesteśmy dokładnie tu, gdzie ta osoba powinna być. I nikogo tu nie ma. A, no to byłaś zakopana, czy byłaś tu? Pod tym śniegiem, dobra, super. Trochę tego nie rozumiem, ale okej. No dobra, najważniejsze, że udało nam się uratować. Pokaż, co ty tutaj jeszcze masz, bo ty masz chyba jeszcze jakieś zadania, czy nie? Nie, tutaj jest ktoś. Hej Lilian, ależ niespotykana burza, co nie? W jednej chwili ludzie lepią sobie bałwana, w następnej uciekają przed zamiecią. Na pewno pogubili swoje rzeczy. Dobra, szukamy rzeczy. Pomóż Jamesowi znaleźć zagubione rzeczy. I patrzcie, PD dostajemy za to. Co? Jak to? O, czekajcie. Tutaj coś się dzieje. Tu nas prowadzi, dobra. Chyba dobrze idziemy, co? Czy nie? Czekajcie za tą strzałką. O, na zielono, na zielono, na zielono. Dobrze, oho, oho, oho. Tu gdzieś, tu, jest. Mamy jedno z trzech, dobra. Jedźmy dalej. No, szukaj nam, szukaj nam, szukaj. Tutaj nigdzie nie. Jedno z trzech. Czekajcie, bo tutaj no nie wiem, tutaj nam się, nie wiem, zbagowało się coś czy jak? Nie pokazuje nam nigdzie, gdzie mamy jechać. Nie wiem, kręci się to i kręci.
Nie wiem, czy my jesteśmy teraz... O, dobra, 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 mamy. Trzy... Myślałam, że tutaj będzie za daleko już, ale jest dobrze. O, okej. Tu, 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 tu. Tu nam każe skręcać, teraz tu. A, czyli gdzieś tu, dobra. Czekajcie, tu mamy. 2 z 3, czyli jeszcze jedno. Podejrzewam, że to będzie gdzieś w tamtą stronę. Bo tu raczej już by było za dużo. Chociaż nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Pojedźmy sobie po prostu w tę stronę teraz. Gdzieś tu. Bo wiecie, żeby nie było tak, że wszystko obok siebie jest. O nie, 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 tu za daleko. Tu nam się na razie nic nie pokazuje. Tutaj też nie. Tu już chyba w ogóle będzie mega daleko. Więc dobra, wróćmy tam. Ej, to zadanie nie jest wcale takie proste. <laughs> Naprawdę. No bo w sumie skąd my mamy wiedzieć? Możemy biegać dookoła i tak naprawdę wiecie, no... A może tu gdzieś? O, dobra, mamy. Mamy, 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 mamy. Gdzieś tu, mamy. Jej, warunki spełnione! Wracamy do niego i oddajemy mu i dostajemy znowu punkty. Patrzcie, zebrało nam się trochę tego, więc fajnie. Myślałam, że troszeczkę ciężej będzie, a widzicie, tutaj robiąc to zadanie faktycznie da się je uzbierać. No i okej, dobra. Panie Jamesie, proszę mi dać moje punkty. Tak, znaleźliśmy wszystkie zgubione rzeczy. Ding, ding. Szczerze mówiąc, skoro byłem mózgiem tej operacji, to uważam, że powinienem zatrzymać cały zysk. Chyba zgodzisz się, że nauka od tak wyśmienitego biznesmena jak ja to wystarczająca zapłata. Wiedza jest bezcenna. Dzięki, Lilian, za pomoc. Gdyby nie ty, nie udałoby mi się pomóc tylu ludziom. Pozostaje mieć nadzieję, że ta dziwna pogoda nie sprawi więcej problemów. Okej, czyli mamy to. Ale naprawdę mnie to ciekawi. Naprawdę mnie ciekawi, czy po prostu jeśli nie wrócimy na wioskę, to znowu nie będzie tamtych zadań. Jeśli tak, to ja tak mogę wbijać sobie te żetony, bo naprawdę rzeczy za te żetony są przepiękne i ciężko by sobie było wybrać, wiecie, no Niewiele tego, więc fajnie było uzbierać te wszystkie komplety stamtąd. No nie wiem, dobra, zaraz do Was wrócę. Dobra, okruszka już nic nie ma, <laughs> niestety. Ja sobie po odcinku jeszcze zrobię tutaj wyścig, żeby to pozbierać. A tymczasem bardzo serdecznie dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, dziękuję z góry za każdą Waszą łapeczkę, to jest strasznie motywujące. Dziękuję, że jesteście, do usłyszenia, mam nadzieję już niedługo. Trzymajcie się, do następnego i cześć!